Zapanować nad nami. Ja już to pamiętam, że 5 lat temu też tak było, że nie mogliśmy się wyciszyć, nie? Że każdy tam chciał coś szybciej. Tak jak ja nie mogę do Grześka mówić, bo ja go co dzień mogę do niego mówić. To już nie będę mówić. To weźcie z nas przykład i przestańmy do siebie na chwilę mówić i rozpoczniemy tą drugą część naszego spotkania właśnie wykorzystując zdolności Mietka, ponieważ wszyscy mówią, że ja mu nie pozwoliłem zagrać na organkach na zakończenie naszego pierwszego spotkania.
Ale on teraz zgubił organki.
On teraz się tak zachowuje, jakby nie wiedział, że ja o nim mówię, nie? Gdzie masz tą swoją fujarkę organkową?
Brawo!
Czyli zaczniemy właśnie od wypowiedzi Mietka, który to w postaci nut przedstawi.
Nie, po prostu to jest język muzyki.
Pamiętamy wszyscy Mietka Żurka, który z nami tylko rok studiował, a później sierota do Moskwy pojechał.
Do Charkowa.
Czy do Kijowa, nie wiem.
Mietek, gdzie ty byłeś?
Proszę bardzo, Mietek.
Tak, to nie pije, to może klaskać.
Tak.
Hej!
Ktoś jeszcze umie coś zagrać?
Ty, kolego, na tych swoich studiach w tym kraju socjalistycznym, którego tam nie ma, to byłeś razem z Kazikiem Szopą.
Tak.
I nawet wiem, że z aktorką Ewą Włodowską. Bo się gdzieś tam spotykaliśmy.
Słuchaj, a gdybym miał gitarę, umiesz?
To co? To jeszcze raz Mietek zagraj, zaśpiewamy. To dobre wprowadzenie. Mietku, jeszcze możesz, tak?
A to
Podaj tylko.
Proszę.
Za te czarne, cudne oczęta, serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta, serce, duszę bym dał.
Kamerują nas.
Ludzie mówią, głupi, po coś ty ją brał, po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał. Po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał.
A co?
A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał. Za te czarne, cudne oczęta, serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta, serce, duszę bym dał.
Pływa zaśpiewamy.
Pięknie śpiewamy.